Witam na kanale Nie Tylko Riese. Piękna część Adriatyku. Półwysep Istria, obecnie należący do Chorwacji. Od 1947 roku, kiedy skończyła się wojna, został przydzielony Jugosławii. Teraz to są tereny Chorwacji. I można teraz przejść suchą nogą, bo jest odpływ do warownego zamku. Zamek Sipar, część obleżnicza, część właśnie pierwszych tutaj osadników na tych terenach. Prawdopodobnie założony w 986 roku i rozbudowywany do lat nowożytnych. Był najeżdżany, zdobywany i odwrotnie. Co te miejsce, czy te miejsce w ogóle ma jakikolwiek związek z II wojną światową? Otóż tak. Sipar, kiedy jeszcze w starożytności tu był ogromny zamek, to archeologiczne odkrycia ukazały, jak wiele artefaktów tutaj było. Przede wszystkim piece do wytapiania metalu, piece do wytapiania domowych rzeczy używanych na co dzień. Były tu różne komnaty. Tutaj w tej części, kiedy podchodzę, była baszta zwiadowcza, a z tej strony, po każdej stronie Adriatyk i ciężko było się tutaj do Sipar dostać. Teraz można suchą nogą przejść. 4 km od większego miasta Umag.
Zostały zachowane ciekawe ruiny, pozostałości po tym starożytnym zamku. Niektórzy mówią, że służył on piratom, którzy właśnie najeżdżali okoliczne miasta. No i potem po prostu mogli tutaj przechowywać różne artefakty, zdobycze wojenne. Dzisiaj ciekawe miejsce dla turystów. Trochę tego zostało, ale kiedy Włosi, faszystowskie Włochy na czele z Mussolinim były sprzymierzone z Adolfem Hitlerem, to miejsce te z punktu strategicznego było ważnym miejscem właśnie dla wojska, dla działań wojennych. I tak to właśnie tutaj były działa artyleryjskie, były ogromne baszty oblężnicze. Wszystko to było do 1943 roku. Otóż kiedy w 1943 roku Mussolini tracił władzę, kiedy Włosi nie chcieli walczyć za Mussoliniego i za faszyzm, kiedy chcieli właśnie wyzwolenia Włoch i przystąpić do pojednania się z aliantami, no Niemcy tutaj najechały te tereny, bo te tereny właśnie były wcześniej do 1947 roku terenami Włoch. Niemcy najechały te tereny i z rozkazu właśnie dowództwa kazano tutaj te baszty, wieże oblężnicze wysadzić. Ponoć do 1943 roku zamek był piękny, potężny. Można było właśnie zobaczyć jeszcze, jak wyglądał. Dzisiaj zostały tylko ruiny, trochę poukładanych kamieni. Z militarnego punktu, no świetne miejsce. Można widzieć, zaobserwować właśnie tutaj Adriatyk. Tak jak pokazuję, tam jest Umag, 4 km stąd, a tutaj wszędzie widzimy morze, piękny punkt obserwacyjny. Prawdopodobnie też mieściła się tu latarnia morska. Ona też miała ogromne znaczenie do właśnie wojska. Wojsko wiedziało, na ile może podpłynąć, jakie statki mogą podpłynąć, no i kiedy. Ale w 1943 roku zostało to zniszczone. Nie zostało to zachowane.
Tak to wygląda z góry. Udało mi się wejść na te mury, które tutaj jeszcze są. Gdzieś widziałem jeszcze stare napisy rzymskie. Wpływ rzymski tu był wielki. Kiedyś tu też Wenecjanie toczyli bitwę. Ponoć też tu najechali na ten zamek. Ale bardzo mało zapisków jest historycznych odnośnie tego miejsca i można po prostu tylko popatrzeć dzisiaj albo wyobrazić sobie, jak to wszystko kiedyś wyglądało. Otaczający piękny Adriatyk, piękne miejsce na Istrii, dzisiaj obecne tereny Chorwacji. Takie przejście między budynkami z lewej strony i z prawej strony. I wszędzie czyściutka woda. Czy tu będzie widać ten starożytny napis na kamieniu? No właśnie. Pozostałości po ponoć pięknym zamku, zamku Sipar, który stał się miejscem strategicznym, miejscem, gdzie podczas II wojny światowej służył właśnie najpierw Włochom, zapewne też i Niemcom. Potem Niemcy kazali to zburzyć. No i od tego czasu zostały ruiny. Dzisiaj turyści mogą tylko sobie popatrzeć na to, co zostało właśnie po tym miejscu. Wiele rzeczy tu znaleziono. Płetwonurkowie znaleźli wiele rzeczy. W Muzeum Umag można te rzeczy zobaczyć. Z tego właśnie pierwszej osady czy pierwszego zamku Sipar. To tyle.